Hej, zapraszam dzisiaj na coś zupełnie innego. Jak możecie się domyślić, będzie to tutorial paznokciowy, czyli coś, czego jeszcze na moim kanale nie było. Przygotowałam dla Was taką dość ciekawą, myślę, propozycję paznokciową, ponieważ mamy tutaj tak naprawdę taki manicure 2 w jednym, bo z jednej strony mamy właśnie taki kolorowy, urozmaicony, ale myślę, że nadal elegancki manicure, a z drugiej strony możemy go szybko przemienić w taką propozycję jakby nawiązującą do walentynek, takim właśnie malutkim serduszkiem, który tak naprawdę nie jest jakiś rzucający się w oczy, jest dość subtelny, ale jednak ten kształt serduszka możemy tutaj zauważyć. A dodatkowo jest ono bardzo proste w wykonaniu, więc nawet jeżeli macie zdolności manualne równe zeru, to i tak sobie z tym poradzicie. Paznokcie będę malować lakierami hybrydowymi marki Semilac, czyli mam tę pewność, że po tym jak się już natrudzę nad tym zdobieniem, to ten manicure zostanie ze mną przez co najmniej 2 tygodnie. Jeśli jesteście ciekawe, jak wykonałam taki kolorowy manicure, a może macie ochotę na takie zdobienie w postaci nienachalnego serduszka, zapraszam Was na tutorial. Do wykonania tego zdobienia będziemy potrzebować bazę, hybrydę Luminous Cyclamen, Baby Girl, Pink Gold oraz top. Ja wybieram Top No Wipe, czyli taki, którego już nie trzeba przecierać cleanerem po utwardzeniu w lampie. Opcjonalnie potrzebne będą jeszcze Hard Milk, True Pink oraz Pink Rock. Na wypiłowane, zmatowione i odtłuszczone paznokcie nakładam cienką warstwę bazy i nakładam bardzo cienką warstwę, tak właściwie to jedno zanurzenie w słoiczku wystarcza mi na pokrycie wszystkich 4 paznokci. Bazę, tak samo zresztą jak każdą inną warstwę, utrwalać będę w lampie UV. Kolejny krok jest kompletnie opcjonalny, natomiast ja wykonuję go za każdym razem, kiedy maluję paznokcie hybrydami. I jest to nałożenie warstwy Hardy czy Hardy Milk na paznokcie. Jest to hybryda, która dodatkowo utwardza ten paznokieć, możemy nią też paznokieć budować w razie gdyby nam się coś złamało. Natomiast ja nakładam taką warstwę tego harda tylko ze względu na to, że zapewnia mi to dodatkową trwałość i jakby sztywność tych paznokci i mam tę pewność, że jeżeli gdzieś tam przywalę paznokciem w szafkę czy w klamkę, to na pewno mi się one nie złamią. I oczywiście utrwalam też w lampie. No i przechodzimy do malowania kolorem. Najpierw użyję Luminous Cyclamen i nałożę go na 3 palce. Będzie to mały palec na wskazujący oraz na kciuk. I staram się malować najdokładniej jak tylko się da, czyli powoli, z małą ilością lakieru na pędzelku. Wtedy mamy największą kontrolę nad hybrydą i mamy tę pewność, że nie zalejemy sobie skórek. Zresztą to jak widzicie, ja najpierw przykładam lakier tak mniej więcej 4 mm od skórek, a później bardzo stopniowo i bardzo powoli przysuwam je coraz bliżej skórek i w ten sposób osiągam naprawdę niesamowitą precyzję i to jest do wyćwiczenia, nawet jeżeli się Wam wydaje, że nie dacie rady, to po kilku, może nawet kilkunastu razach, ale w końcu uda się Wam osiągnąć taki efekt. Nie zapominam też o umalowaniu krawędzi paznokcia, w ten sposób mój manicure będzie jeszcze bardziej trwały.
I pierwszą warstwę utrwalam znowu w lampie. Oczywiście wszystkie dotychczasowe warstwy, czyli bazę, tak samo jak i hard, no i ten Luminous Cyclamen nakładałam też na kciuk. Natomiast kciuk jest mi bardzo ciężko przed kamerą malować, bo nie mam porządnego oparcia, więc tak jak widzicie, muszę to teraz przed kamerą robić na dłoni. Jest to bardzo niewygodne, nie mam odpowiedniej kontroli nad tym palcem, boję się, że zaraz zaleję całe skórki, więc będę to robić w tym filmiku poza kadrem, ale uwierzcie mi na słowo, że kciuk też jest malowany. Następnie ostrożnie i znowu cienkimi warstwami nakładam drugą warstwę koloru i oczywiście znowu utrwalam w lampie. Czas na umalowanie serdecznego i środkowego paznokcia. Na serdeczny wyląduje Pink Gold, czyli naprawdę jeden z moich ulubionych lakierów. Jest to różowe złoto, które niesamowicie pięknie mieni się milionem drobinek, zwłaszcza w sztucznym świetle, a na środkowy paznokieć pójdzie Baby Girl. Nakładam pierwszą warstwę, utrwalam ją w lampie, po czym nakładam drugą warstwę, a po zakończeniu znowu utrwalam w lampie. Każdą warstwę za każdym razem, kiedy jesteśmy zadowolone z efektów, utrwalamy w lampie. No i czas na ozdobienie krawędzi paznokci. Będziemy potrzebować odrobiny Pink Gold oraz czegoś, czym będziemy to zdobienie wykonywać. Może to być wykałaczka, spinka lub sonda. Ja będę używać specjalnej sondy firmy Semilac i poświęćmy chwilę na docenienie, jak piękna jest ta sonda. W środku mamy mnóstwo diamencików, no jest to po prostu coś pięknego. I nabieramy sobie sondą odrobinę złota i będziemy zaznaczać końcówki paznokci w takim jakby V, tylko to V ma się zwężać, im bardziej idziemy w stronę skórek. Oczywiście ten kształt możecie zmieniać, na przykład jeżeli macie owalne paznokcie, to najlepiej będzie wyglądać właśnie tak jakby półksiężyc na samych końcówkach paznokci. Jeżeli macie kwadratowe, to samą końcówkę jakby dla takiego cienkiego frencha, to już możecie dostosować do własnego kształtu paznokci i do tego, co Wam się najbardziej podoba. To jest po prostu taka luźna propozycja. Jest to bardzo prosty wzór do malowania. No jeżeli używamy hybryd, to mamy bardzo wysoki komfort pracy z czymś takim, bo na pewno hybryda nam nie zastygnie na paznokciu, dopóki nie zostanie utrwalona w lampie, więc nie musimy się jakoś śpieszyć z tym zdobieniem. No i też jeżeli coś nam się nie spodoba, to możemy to po prostu przemyć cleanerem. Poprzednie warstwy nie zmyją się, a zmyje się tylko to, co się nam nie spodobało. Także takie zdobienia przy użyciu hybryd to jest naprawdę sama przyjemność. No i tak się bawię, aż efekt końcowy będzie dla mnie zadowalający. No i oczywiście co robię? Utrwalam wszystko w lampie. Oczywiście wszystkie warstwy musimy utrwalić jeszcze topem. Ja, tak jak mówiłam na początku, używam topu No Wipe, czyli takiego, który po utrwaleniu w lampie nie zostawia tej lepkiej warstwy, którą później trzeba przemywać cleanerem. Jest to po prostu szybsza robota, nie musimy wykonywać dodatkowego kroku. Więc ja ostatnio się na ten top No Wipe przerzuciłam. Malujemy dokładnie wszystkie paznokcie i utrwalamy w lampie.
I tak wygląda efekt końcowy z takim, powiedzmy, podstawowym zdobieniem, czyli urozmaicony manicure, mamy bardzo dużo kolorów, ale jest to wszystko tak by skoordynowane kolorystycznie. Natomiast jeżeli macie ochotę troszeczkę się pobawić tym manikurem, trochę dodać czegoś ekstra właśnie jakby z okazji walentynek, to przechodzimy dalej. Lakier Pink Rock malujemy na serdecznym palcu i rysujemy jakby mniej więcej serduszko. To jest takie serduszko z grubsza. Oczywiście jeżeli macie paznokcie spiłowane w migdałki, to to serduszko zobaczcie od razu, bo ta końcówka paznokcia jakby będzie nam imitować końcówkę serca. Jeżeli macie inny kształt paznokcia, trzeba będzie się trochę z tym bardziej pobawić. Przy pomocy sondy udoskonalam ten kształt i całość ląduje pod lampą. A żeby namalować górne serduszko, wracam do Luminous Cyclamen, czyli naszego pierwszego lakieru i rysuję dokładnie taki sam sposób serduszko, jak robiłam to za pierwszym razem, tylko tym razem ma być ono trochę mniejsze. No i tak samo też bawię się pędzelkiem czy też sondą, żeby po prostu ten kształt przypominał serduszko najbardziej jak tylko się da. Drugie serce również utrwalam pod lampą, a następnie przy pomocy odrobiny złotego brokatu znowu rysuję taką samą końcóweczkę, jaką rysowałam na innych paznokciach. Tym razem pomoże mi to w uzyskaniu takiego właśnie kształtu serca. Przy migdałkach po prostu serduszko będzie jakby bardziej pękate, a przy innych kształtach paznokci w tym momencie osiągnięcie tą właśnie tą ostrą końcówkę, jakie mają serduszka. Po namalowaniu złotego elementu utrwalam wszystko jeszcze raz w lampie. No i wszystkie warstwy muszę jeszcze raz jakby zagruntować topem i znowu utrwalam w lampie i to już jest skończony manicure. Tak prezentuje się skończona propozycja serduszkowa. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Myślę, że mimo iż jest to serce, to nie jest ono jakieś strasznie infantylne. Oczywiście opcje kolorystyczne zależą już od Was. Tutaj macie jeszcze dla porównania jakby odwrócone kolory. Myślę, że zarówno jedno i drugie wygląda fajnie. Nie mogłam się zdecydować, który jest fajniejszy, dlatego postanowiłam pokazać Wam oba. Mam nadzieję, że tutorial się Wam podobał. Jeżeli tak było, poproszę Was o kciuk do góry. Jeżeli postanowicie odwzorować ten manicure na swoich dłoniach, albo może zainspiruje Was do innych propozycji kolorystycznych, albo ogólnie do innych zdobień, to koniecznie podzielcie się swoimi zdjęciami na Instagramie, używając hashtaga maxineczka i Semilac. Z chęcią obejrzę Wasze propozycje i ogólnie Wasze pazurki. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!